Urzecze było wielkim regionem, bo to jest czterdzieści kilometrów wodą i pięć do dziesięciu kilometrów szerokości.
To była ziemia, jak to nazwać, z, z mlekiem i miodem płynąca.
Olendrzy wędrowali po całym wybrzeżu tu wiślanym.
Motywem tej kultury to jest, określić to można jako zawziętość i ich pracowitość, ponieważ jeżeli Wisła wylała, to niejednokrotnie zabierała z sobą cały majątek, a oni nie odchodzili, tylko zostawali i pracowali dalej.
Mazowiecka wierzba, która y, kojarzy nam się oczywiście z polskością, z mazurkami, z Chopinem, możemy powiedzieć, że jest to wierzba holenderska albo olenderska.
Olendrzy rozprowadzali nowe odmiany roślin, nie tylko jabłoni, nie tylko śliw, ale też warzyw. I te warzywa mają niemieckie nazwy.
Jakiś diabeł wszedł, a ojciec krzyczy do niego, to nie żaden diabeł, to jest duża ryba.
Baty, szkuty, różnego rodzaju inne łodzie, tratwy. To wszystko płynie i to daje nam możliwość kontaktu.
Flisacy to byli jak dla mnie osoby, które pracowały na Wiśle z pasji, z poczucia nawet misji.
Paradoksem historii jest to, że my, Polacy, wypędzając Olendrów pochodzenia pomorskiego w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku do Niemiec, wypędziliśmy swoich pobratymców.
Bez korzeni jesteśmy tak jak piasek na pustyni, że można nas przerzucić, przegonić, a jak mamy swoje korzenie, wiemy skąd przyszliśmy, to wiemy też dokąd zmierzamy.